Sandra Kubicka wzięła sprawy w swoje ręce, odniosła się plotek o jej stosunku do T V P. Sandra Kubicka w Dzień Zakochanych postanowiła oglosić na antenie Pytania na śniadanie. W obecności tamtejszych prowadzących Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego, że niebawem na antenie T V P pojawi się jej nowy program, który ma stanowić konkurencję dla kultowego Love Island czy Hotelu Paradise. Program powstał na Wyspach Kanaryjskich. Uczestniczyć w nim mają pary, które rozważają myśl o ślubie. Wszyscy bohaterowie przejdą przed kamerami prawdziwy test swoich uczuć. Walcza z różnymi próbami, które postawia przed nimi organizatorzy. A wszystko to będzie miało miejsce w pięknej willi, to właśnie tam zamieszkają przyszli małżonkowie. Ten schemat brzmi bardzo znajomo. Modelka i influencerka nie mogła wprost zdzierżyć z telewizji polskiej. W rozmowie z naszym reporterem niespełna rok temu zarzekała się, że za nic w świecie nie zgodzi się wystąpić w takiej telewizji, ponieważ to mija się z jej poglądami. Zaznaczała wówczas, że nie ma też takich pieniędzy, które zmieniliby jej odczucie wobec telewizji polskiej. Nie wszystko chodzi o pieniądze. Ja chcę żyć zgodnie ze sobą, jeśli w coś nie wierzę i tego nie popieram. To nie zapłacisz mi pieniędzy, żebym to popierała, obstawała przy swoim, by po kilku miesiącach diametralnie zmienić zdanie. Sandra postanowiła skonfrontować się z przytoczonym wyżej fragmentem wywiadu, którego nam udzieliła. Gwiazda wyznała, że w tamtym momencie faktycznie tak myślała, desperacko pragnąc odciąć się od hejtu, który na nią spadł. Ja tak powiedziałam. To była moja odpowiedź na pytanie twojego kolegi, jak czujesz się z hejtem, który na ciebie właśnie spadł po programie Ameryka da się lubić. To było straszne uczucie. Ja nie byłam świadoma, że to aż tak ludzie przezywają i powiedziałam, że nie będę nigdy brała udziału. Jeżeli mam jeszcze raz coś takiego przezywać. Ja się strasznie bałam. Tłumaczyła w wywiadzie udzielonym magazynowi Przeambitni. Wyznała także, że od tamtego czasu bardzo się zmieniła i zrewidowała swoje poglądy względem telewizji polskiej. Aż trudno uwierzyć, że można przejść tak szokujące zmiany w niespełna rok, ale jak wiadomo, w showbiznesie wszystko może się zdarzyć. Aczkolwiek, ja nie jestem ta sama osoba, ta sama Sandra, która była x lat temu. Kiedy to powiedziałam, ponieważ przerobiłam wiele rzeczy. Ja byłam bardzo świadoma teraz tego, co się wydarzy, jak to się ogłosi, że to będzie druga lawina. Mam lepsze wsparcie teraz, zrozumiałam też inne rzeczy, dodała. Co więcej, Kubicka stwierdziła, że gdy tylko usłyszała, że ma być to program rozrywkowy o miłości, To nie mogła odmówić. A wszystko przez to, że na Instagramie codziennie porusza ten bliski jej temat. Więc skoro może robić to za pośrednictwem większego medium, to dlaczego miałaby z takiej opcji zrezygnować? I tak jak mówiłam, jak usłyszałam, że jest to program rozrywkowy o miłości i o parach, to nie mogłam odmówić. To jest bardzo bliski mi temat, który codziennie poruszam na Instagramie i skoro teraz mam możliwość zrobić to w telewizji i dotrzeć do szerszej grupy odbiorców, to czemu nie opowiadala, usprawiedliwiając się? Zgadzacie się z nią?